Słońce i gram, po nocy dzień, światło i mrok, ramię w ramię, szampan i kac, po życiu sen i nic się już nie ostanie.
Drodzy goście, absolwenci, nauczyciele, pracownicy i uczniowie. Z niezwykłą radością i głośnym gongiem, jak się okazało, witamy Państwa na uroczystości 70-lecia Zespołu Szkół nr 7 w Białym Borze. Miejscu, brawo, tak jest. Miejscu, które od 7 dekad kształtuje młodych ludzi, łącząc tradycję z nowoczesnością, wiedzę z patriotyzmem, a marzenia z odwagą.
Kiedy decyzją Wojewódzkiej Rady Narodowej w Koszalinie powołano Technikum Rachunkowości Rolnej. Pierwszym dyrektorem został Jan Witkowski. W 1958 roku powstała dwuzimowa szkoła rolniczo-gospodarcza. Wraz z dynamicznym rozwojem szkołę przeniesiono do Jastrowia, a funkcję dyrektora objął Antoni Klimaszka. W 1959 roku szkołę opuściło pierwszych 25 absolwentów. W 1964 roku placówka powróciła do Białego Boru. Nowy dyrektor Józef Herba rozpoczął budowę internatu, sali gimnastycznej i bloku nauczycielskiego. W 1969 roku na stanowisko dyrektora <clears throat> ponownie powrócił Antoni Klimaszka, kończąc realizację inwestycji i rozszerzając ofertę kształcenia. W 1973 roku ster szkoły objął Leon Szypryk. W tym czasie szkoła została przekształcona w Zespół Szkół Rolniczych Ministerstwa Rolnictwa, a jej działalność rozszerzono o liceum zawodowe. W 1980 roku dyrektorem został Stefan Pankiewicz, który kierował placówką do 1983 roku. Za jego kadencji uruchomiono liceum ekonomiczne oraz Wydział Zaoczny. W 1983 roku stanowisko kierownicze objęła Barbara Purok. W tym czasie szkoła otrzymała imię Oskara Langiego, a w 1985 roku odbył się pierwszy zjazd absolwentów. W 1992 roku dyrektorem została Hanna Tchorzewska. Lata jej kadencji to dalsze unowocześnianie szkoły. W 1995 roku funkcję dyrektora przejął Andrzej Pastuszek, pod którego kierownictwem szkoła rozwinęła się o nowe kierunki kształcenia, nawiązała współpracę międzynarodową i rozpoczęła intensywny proces modernizacji.
W 2008 roku otwarto pierwszą klasę policyjną, a rok później klasy wojskowe. To moment, w którym szkoła zaczęła budować swój mundurowy profil. Kolejne lata to modernizacja budynków i dalszy rozwój oferty edukacyjnej. 1 września 2017 roku szkoła przejęła obecną nazwę Zespołu Szkół nr 7 w Białym Borze. W 2019 roku dyrektorem została Renata Pisz. W 2020 roku decyzją Ministerstwa Obrony Narodowej uruchomiono oddziały przygotowania wojskowego pod patronatem 52. Batalionu Remontowego w Czarnem. W 2025 roku powstał nowy profil Policji i Straży Granicznej, objęty patronatem Morskiego Oddziału Straży Granicznej oraz Komendy Powiatowej Policji w Szczecinku. W ostatnich latach klasy mundurowe odnoszą znaczące sukcesy. Szkoła dwukrotnie zdobyła tytuł najlepszej szkoły mundurowej w województwie zachodniopomorskim, a uczniowie regularnie stają na podium ogólnopolskich zawodów i mistrzostw. W ciągu 70 lat 4670 absolwentów ukończyło szkołę, a ponad 220 nauczycieli zapisało się na trwałe w jej historii. Dziś siódemka to szkoła z tradycją i nowoczesnym spojrzeniem w przyszłość. Miejsce, w którym edukacja staje się misją i służbą. Zmieniali się dyrektorzy, kierunki i nazwy, ale niezmiennie pozostały wartości: odpowiedzialność, zaangażowanie i dążenie do doskonałości.
Spotykamy się dziś w niezwykłym momencie, w miejscu, które dla wielu z nas było i wciąż jest drugim domem. Tu przez 70 lat splatały się historie tysięcy młodych ludzi i tych, którzy z oddaniem ich prowadzili. Dzisiejszy jubileusz to nie tylko data w kalendarzu, to żywa opowieść o ludziach, wartościach i pasji, która przetrwała próbę czasu. Dla mnie ten dzień ma wyjątkowy wymiar. Kiedyś, tak jak wielu z Państwa, siedziałam w ławce jako uczennica tej właśnie szkoły. Nie sądziłam wtedy, że pewnego dnia stanę tutaj, nie jako uczennica, lecz jako dyrektor. I wiem, że żadna droga nie zatacza koła przypadkiem. Wraca się tam, gdzie zostawiło się kawałek serca. I właśnie dziś, patrząc na Was i na wszystkich, którzy współtworzyli tę historię, czuję ogromną wdzięczność i dumę.
Bo ta szkoła to przede wszystkim żywa opowieść, zapisana w ludziach, którzy byli jej bohaterami i twórcami kolejnych rozdziałów. Dziękuję Państwu za obecność, wsparcie, za zaufanie. Dziękuję, że od lat jesteście częścią tej wyjątkowej historii. Niech ten dzień stanie się początkiem kolejnych pięknych rozdziałów, bo ta szkoła to my, my wszyscy. Dziękuję bardzo.
Ale to jest rzeczywiście perełka, perełka w powiecie i mam nadzieję, że rzeczywiście te 70 lat, które minęło, które jest historią, to jest początek dla tych wszystkich ludzi, którzy dalej tu będą szkolić. Pani dyrektor to powiedziała, to jest bardzo ważne. Ja zawsze to powtarzam po profesorze Rylidze, że nieważne są mury, ale ważne kto w tych murach jest. I mamy tu świetną kadrę pedagogiczną. Ja spoglądam na trzeci rząd, bo bardzo lubię panią dyrektor. Ważne są właśnie, kto tutaj jest wychowawcą, kto nauczycielem. Wasze wartości, które przekierowujecie do tych młodych ludzi, na pewno będą w przyszłości wykorzystane. Gratuluję Wam 70-lecia i proszę o dalsze wychowywanie młodzieży. I pani dyrektor, mam nadzieję, że pani się dyrektor nie obrazi, ale ja wręczę te kwiaty pani dyrektor Barbarze Purol, którą bardzo lubię i bardzo, bardzo często rozmawiamy.
Można by powiedzieć, że ta szkoła miała dwa życia. To pierwsze życie, które było związane z kształceniem osób w tej części województwa zachodniopomorskiego, kiedyś województwa koszalińskiego, na terenie których było ogromnie dużo państwowych gospodarstw rolnych i tak naprawdę nie było państwowego gospodarstwa rolnego, w którym nie pracowali absolwenci tej szkoły. Po roku 1999 powstały samorządy powiatowe i wtedy jako samorządy powiatowe od Ministerstwa Rolnictwa przejęliśmy szkoły średnie, między innymi również tą szkołę. Od ponad 26 lat mam zaszczyt i przyjemność współpracować z tymi wszystkimi dyrektorami, którzy w tym czasie kierowali tą szkołą i również innymi szkołami. Drodzy Państwo, napisałem tu wiele ciepłych słów do pani dyrektor i do Państwa, ale nie będę ich czytał, bo myślę, że to, co chciałem Państwu przekazać osobiście, wypływa z mego serca i z życzliwości do tej szkoły, do nauczycieli, z szacunku również do Państwa jako absolwentów. Wiem, że jesteście tutaj, bo czuliście taką potrzebę. Wszystkiego, wszystkiego dobrego Państwu życzę w tym wyjątkowym dniu. Państwa mamy również prezent. Pozwólcie Państwo, że wspólnie z Panem Przewodniczącym Rady Powiatu Markiem Burczakiem, Pani Dyrektor, w tym szczególnym dniu wręczymy właśnie te prezenty. Dziękuję serdecznie.
Ta szkoła jest niesamowita. Tak jak powiedział pan starosta, jest to jedyna placówka edukacyjna powiatu szczecineckiego, która znajduje się poza Szczecinkiem. Jest to szkoła, która jest tak nietypowa i dzisiaj chyba wszyscy czujemy się częścią również tej szkoły, tak jak powiedział pan poseł, również wszyscy czujemy się białoborzanami. Dlaczego? Ponieważ ta szkoła przynosi tak wiele otwartości, tak wiele odwagi, tak wiele szaleństwa, tak wiele tych pozytywnych emocji, które są właśnie w naszej gminie. I ta szkoła jest troszeczkę częścią każdego z nas. Również czuję się częścią tej szkoły. Dlaczego? Ponieważ od 14 lat mam przyjemność być włodarzem tego miasta, tej gminy i czuję się w 100% białobożaninem, chociaż tutaj nie mieszkam. I to jest tak jak wy. Do tej szkoły przyszliście z różnych stron, nie tylko tego miasta, tej gminy. Przyszliście z różnych stron Pomorza i poszliście jako absolwenci w różne strony świata, w różne strony Europy, w różne strony Polski. Reprezentujecie nas, jesteśmy z was niezwykle dumni, bo przynosicie nam wszystkim ogromną chwałę. To jest ogromna radość mieć przyjemność współpracować z tymi nauczycielami, z panią dyrektor, z całym waszym gronem pedagogicznym, bo wy jesteście jako absolwenci najlepszymi ambasadorami gminy Biały Bór, jakimi możemy mieć. Także wielki szacunek dla was wszystkich, dla tych, którzy mieszkają nadal w tej gminie, ci, którzy mieszkają w innych rejonach Polski i dla tych wszystkich, którzy wyjechali w różne części Europy i świata. Szanowni Państwo, czcijcie ten fajny dzień, ponieważ to jest taki dzień niesamowitej łączności i radości. Korzystajcie z tego, że szkoła tworzyła was, szkoła tworzy również przyszłość kolejnych pokoleń i ta szkoła tworzy wielką rodzinę, którą wy stworzyliście przez 70 lat. Z tej okazji oczywiście na ręce pani dyrektor kwiaty, ale również taka pamiątkowa tabliczka do tego, żeby uhonorować to wspaniałe święto. Szanowni Państwo, świętujcie. Wszystkiego dobrego.
Jezioro, gdzie lasy szumią, jak wspomnienia, gdzie w blasku słońca tafla lśni. Tam od lat jest nasze miejsce, marzeń spełnienie. Tu zaczynał się dorosły świat i my.
70 lat nasza szkoła trwa, choć zmieniały się jej imiona, rachunkowość, rolniczy świat, ekonomiczna, tego wspólna strona. Dziś mundury błyszczą znów, ratownicy straży służby to nasz ruch. W Białym Borze, wśród jezior, pól i drzew, ZS siódemka wciąż ma w sercach blask i śpiew. Tu nauczyli nas odwagi i wytrwałości, by służyć ludziom, chronić kraj, by w sercach nosić pamięć o przeszłości i w przyszłość śmiało ruszać dalej. 70 lat nasza szkoła trwa, choć zmieniały się jej imiona, rachunkowość, rolniczy świat, ekonomiczna, tego wspólna strona. Dziś mundury błyszczą znów, ratownicy straży służby to nasz ruch. Biały Borze, wśród jezior, pól i drzew, ZS siódemka to nasz dom i dumny śpiew.